T V Podkarpacie kropka P L.
Powiedzenie, że im więcej potu na treningu, tym mniej krwi w boju, po raz kolejny znalazło swoje uzasadnienie, tym razem podczas powiatowych zawodów sportowo-pożarniczych w Besku. Do rywalizacji stanęło w sumie dziewiętnaście drużyn, dwanaście ekip męskich i siedem kobiecych.
Pielni do ćwiczenia bojowego.
Konkurencje, które się odbywają, to są konkurencjami, które reguluje regulamin zawodów sportowo-pożarniczych. Jest to sztafeta siedem razy pięćdziesiąt, czyli na, na odcinku trzystu pięćdziesięciu metrów oraz działanie bojowe. Wykonują to zarówno drużyny męskie, jak i kobiece na takich samych warunkach.
Przede wszystkim to element doskonalenia zawodowego, bo niektóre z elementów, które tutaj obserwujemy w trakcie tych ćwiczeń, to elementy, które wykorzystywane są podczas działań ratowniczo-gaśniczych prowadzone przez jednostki O S P. Kolejny bardzo ważny element to podnoszenie sprawności fizycznej. Wiemy, że strażak, aby mógł sprawnie realizować swoje działania ratownicze, musi być zdrowy, sprawny fizycznie, a więc sport pożarniczy, który tutaj obserwujemy, to również forma podnoszenia tężyzny fizycznej. I trzeci, bardzo, bardzo ważny element to kwestia integracji środowiska pożarniczego.
Ochotnicze straże pożarne są naturalnym zapleczem straży zawodowych. To, co jest najważniejsza, jedna z najważniejszych służb, jakie mamy w tym momencie w Polsce. Widać to szczególnie właśnie w tym okresie, kiedy przychodzą nad zachodnią i, i nad Dolnym Śląskiem gwałtowne nawałnice. Takie zawody służą pewnej mobilizacji, są zachętą dla młodych ludzi, dla adeptów przyszłych do pracy, do pracy w Ochotniczej Straży Pożarnej. I myślę, że takie rozpropagowanie poprzez właśnie tak jak tutaj w tym momencie widzimy w postaci zawodów na pewno przysporzy w przyszłości pełnowartościowych strażaków.
Dla samych uczestników udział w zawodach to trening, ale też zabawa, sposób integracji środowiska strażaków. Jak zapewniają nas jednak ochotniczki, gdyby była potrzeba i one pobiegłyby do pożaru.
Taka straż jak w Sanoku czy w większych miastach, no jest daleko trudniej dojechać, a w małych wioskach wiadomo, wszyscy szybko się zbierają i od razu działają. A czas w takich chwilach jest najważniejszy. Trening to podstawa, czy w sporcie, czy właśnie w takich zawodach. Poza tym zespołowość. W chwilach, kiedy no, coś się pali, coś się dzieje, e, wiemy, że możemy na kogoś liczyć i to jest najważniejsze. Możemy komuś zaufać i wtedy wszystko wyjdzie.
Spotykałyśmy się dość często, ale y, mieliśmy dużo komplikacji, tak można powiedzieć, bo Dziewczyny jakoś ciężko było właśnie wakacje, ale ciężko było zorganizować cały skład.
Dałyśmy radę.
<laughs>
Ciężko było zmobilizować, to znaczy, że macie wrodzone talenty do tego, żeby być strażakami.
Znaczy no w sumie działamy i tak, <laughs> dokładnie.
Do pożaru pobiegniemy.
No.
Jak trzeba, to biegniemy.
Ja myślę, że to jest takie jednoczenie się młodzieży z y, takich wiosek właśnie. Y, Oni, nie wiem, y, osoby nawet, które nie mówią sobie cześć na chodniku, nagle stają się drużyną i y, spotykamy się trzy razy w tygodniu na dwie godziny, mm, trenujemy razem i to nas tak, y, nie wiem, <laughs> ciągnie do siebie i stajemy się znajomymi, stajemy się drużyną i myślę, że to jest właśnie fajne.
Często powtarzane, ale bardzo ważne i istotne jest to, że jednostki ochotniczych straży pożarnych odgrywają bardzo istotną rolę w systemie ratowniczo-gaśniczym w całej Polsce.
Rola, jaką w tej chwili odgrywają jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych w systemie działań ratowniczo-gaśniczych, jest naprawdę ogromna. Tych jednostek na terenie powiatu sanockiego mamy prawie sześćdziesiąt, z czego szesnaście z nich to jednostki, które działają w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. Są to jednostki, które są doskonale wyposażone i praktycznie razem z Państwową Strażą Pożarną, a czasami nawet indywidualnie jako pierwsze, dojeżdżają na miejsce zdarzenia i prowadzą skutecznie działania ratownicze. Po to, aby to realizować, strażacy i ochotnicy muszą spełnić szereg kryteriów. Muszą spełnić kryteria wiekowe, zdrowotne, muszą być y, oczywiście mm, ubezpieczeni, muszą być wyposażeni, muszą być wyszkoleni, a więc wymagania, które stoją przed strażakiem ochotnikiem po to, aby mógł wyjechać do działań ratowniczo-gaśniczych, są bardzo wysokie.
Proszę Państwa, na torze oglądamy drużynę z Nowotańca. W skład drużyny z Nowotańca wchodzi Andrzej Kurca, Mateusz Silarski, Piotr Koźma, Jarosław Kawałek, Paweł Wielgus, Zbigniew Kot, Tomasz Kozimor, Tomasz Długosz i rezerwowy Rafał Kaban.
Obserwując dzisiaj otwarcie tych zawodów, wszyscy zaobserwowaliśmy jedną rzecz. Średnia wieku jest naprawdę fantastyczna. Bardzo dużo młodych twarzy i to, co też trzeba zauważyć, bardzo duże grono dziewcząt, które również garną się do strażackiego munduru. Powiem tak, obserwujemy coraz więcej kobiet, które w strażackich mundurach, w mundurach Państwowej Straży Pożarnej pełnią również służbę w naszych szeregach, a więc jest to forma służby, która staje się otwarta dla obydwu płci i widzimy coraz więcej kobiet w strażackich mundurach.
Najlepsze wśród pań okazały się ochotniczki z Tarnawy Górnej. Wśród panów zwyciężyło O S P Nadolany. Dokładna klasyfikacja na portalu e sanok kropka p l.
T V Podkarpacie kropka P L.